Witam na kanale Gazetki i Promocje. Tutaj zawsze znajdziesz aktualne oferty ulubionych sklepów Polaków. Zatem wiesz, że tutaj zawsze znajdziesz to, co Cię interesuje i będzie jednocześnie przyjazne dla portfela. Zatem śmiało zasubskrybuj teraz, a żadna ciekawa promocja nie umknie Twojej uwadze. O to już ja się zatroszczę. Obiecuję. Ciesz się zatem zakupami, korzystaj z promocji, a w linkach pod filmem czekają dodatkowe informacje, które mogą się przydać. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w sklepie.
Farba termointeligentna CIQ. Cieplej w zimie, chłodniej latem.
Aby zamówić farbę CIQ, wejdź na link na ekranie lub w opisie filmu. Możesz też wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.